Libido to ogół chęci dążenia do podejmowania aktywności seksualnej, czyli popęd seksualny. Czy wiesz, że twoje nawyki mogą mieć ogromny wpływ na twoje libido? Tak. To, co robisz każdego dnia, może gasić lub wzniecać twoje pragnienia. Zostań ze mną, a razem odkryjemy tajemnicę tego fenomenu. Co powoduje obniżenie libido? Witaj w dzisiejszym filmie. Mówię o czymś, co dotyka wielu, być może także i ciebie. O obniżonym libido. Przez najbliższe kilka minut pokażę, jakie mogą być główne przyczyny tego problemu i jak sobie możesz z nimi poradzić. Jeżeli chcesz poprawić swoje życie intymne i poczuć się lepiej w swoim ciele, to ten film jest właśnie dla ciebie. Zostań do końca, a dowiesz się, jak rozwiązać ten problem. Najważniejsze jest zrozumienie przyczyn. Na pierwszym miejscu jest stres i zmęczenie. Żyjemy w ciągłym biegu, a to może zabijać nasze pragnienia. Jak sobie z tym radzić? Proste techniki relaksacyjne i dbałość o odpowiednią ilość snu mogą zdziałać cuda. Moja rada. Znajdź sobie chwilę w ciągu dnia z partnerem na wspólną gimnastykę, taniec lub wysłuchanie dowcipu. Zróbcie z tego codzienny rytuał. Napisz w komentarzu, a jak ty sobie radzisz ze stresem? Dieta i odżywianie. Jak ważna jest właściwa dieta, to nie muszę ci chyba tłumaczyć. To, co jesz, ma ogromny wpływ na twoje libido. Zwiększenie spożycia afrodyzjaków takich jak awokado, ostrygi, czekolada może znacząco poprawić sytuację. Nawet zwiększenie ilości lubczyków w potrawach jest pomocne. Zostaw lajka, jeżeli podoba Ci się któryś z tych afrodyzjaków. Aktywność fizyczna. Regularne ćwiczenia mogą zwiększyć Twoje libido poprzez poprawę krążenia i samopoczucia. Nawet trzydziestominutowa aktywność każdego dnia znacznie poprawia sytuację. Uprawiaj aktywność, jaką lubisz. Ważne, żebyś to robił. Zdrowie psychiczne. Problemy związane z, ze zdrowiem psychicznym, takim jak depresja czy lęki, mogą mieć duży wpływ na Twoje libido. Rozwiązaniem jest wizyta u profesjonalisty i odpowiednie leczenie. Innymi przyczynami obniżenia libido mogą być choroby, takie jak na przykład cukrzyca, otyłość, zaburzenia hormonalne, na przykład choroby tarczycy, nadciśnienie, miażdżyca czy też anemia.
Na obniżenie libido mają wpływ również niektóre leki. Na przykład antydepresanty, leki antykoncepcyjne, leki obniżające cholesterol, czy też leki na nadciśnienie. Zadziwiające. Nadciśnienie obniża libido, a niektóre leki na nadciśnienie jako skutek uboczny mają też obniżenie libido. To samo dotyczy leków antykoncepcyjnych. Sprawdź to. Dbaj o zdrowie. Gdy nie dokuczają ci żadne objawy chorobowe i czujesz się dobrze, jesteś bardziej skłonny do zbliżeń. Unikaj używek. Alkohol wbrew pozorom również obniża libido, jak i inne środki psychoaktywne. Prowadź zdrowy styl życia. Zadbaj o zdrową i zbilansowaną dietę i odpowiednią ilość snu. Pamiętaj o regularnej aktywności fizycznej. Aktywność pozwala utrzymać sprawność oraz poprawia samopoczucie. Zadbaj o nastrój i relaks. Ważne, by sypialnia zapewniała poczucie intymności. Nie powinna być miejscem do dokończenia pracy czy innych zajęć. Dbaj o relacje w związku. Komunikuj partnerowi swoje obawy, lęki czy odczucia. A najważniejsze, słuchaj, co on ma do powiedzenia. Jeśli czujesz, że potrzebujesz indywidualnego podejścia i wsparcia w poprawie twojego libido, zapisz się na konsultację. Razem znajdziemy idealne rozwiązanie dla ciebie. Pamiętaj, że osoby uprawiające częsty seks, przynajmniej dwa razy w tygodniu, mają więcej immunoglobuliny typu A w organizmie, co oznacza, że są bardziej odporne na choroby. Oczywiście nie można zapomnieć, że seks jest również naturalnym sposobem na złagodzenie stresu. Pamiętaj, że obniżone libido to nie tylko coś, z czym można, ale i warto walczyć. Kluczem jest poznanie przyczyn i konsekwentnie wprowadzenie zmian w swoim życiu. Stres, dieta, aktywność fizyczna czy zdrowie psychiczne to niektóre z aspektów, które mają na to wpływ. Postępując małymi kroczkami, możesz znacząco poprawić swoje życie seksualne i ogólne samopoczucie. Jeśli podobał Ci się ten film i chcesz poprawić swoje zdrowie i samopoczucie, to nie przegap mojego kolejnego filmu pod tytułem Skąd się biorą choroby metaboliczne. Subskrybuj kanał i wybierz się razem ze mną w podróż po zdrowie. Do zobaczenia.